Niedziela, dwudziesty trzeci dzień lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, przedostatni mecz pierwszej kolejki P K O B P Ekstraklasy tuż przed nami, a e, zapowiada się starcie Widzewa Łódź z Puszczą Niepołomice na naprawdę bardzo, bardzo interesujące, bowiem Widzew pod wodzą Janusza Niedźwiedzia rozpoczyna swój drugi sezon w P K O B P Ekstraklasie, natomiast Puszcza to absolutny beniaminek, który jeszcze na e, boiskach najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce nie miał okazji gościć. Ta drużyna prowadzona przez trenera Tomasza Tułacza, który również debiutuje jako trener na boiskach Ekstraklasy. A to spotkanie z całą przyjemnością skomentuje dla Państwa Dominik Stachowiak. Kłaniam się nisko. Dalekie zagranie do prawej strony. Siemaszko, dobry zwód, Siemaszko, strzał! I co za bramka! Premierowy gol! Puszczy Niepołomice w Ekstraklasie, to jest niepojęte! W jaki sposób dokręcił teraz tę piłkę Artur Siemaszko! Jest gol i to urody absolutnie nietuzinkowej. Niesamowite uderzenie w okienko bramki lewą nogą, ten zwód Artura Siemaszko, palce lizać, ale uderzenie jeszcze lepsze, bez najmniejszych szans. Henrych Ravas, piłka zatrzepotała w lewym okienku bramki. Niesamowity gol. Coś absolutnie przepięknego. Puszcza Niepołomice prowadzi w Łodzi jeden do zera. Fenomenalny gol Artura Siemaszki w dziewiątej minucie. Rusza Widzew prawą stroną. Zagranie do środka, odegranie piętą, strzał, jeszcze piękniejszy gol! Fran Alvarez wita się z Ekstraklasą i odpowiada Arturowi Siemaszce spektakularnym trafieniem z pierwszej piłki i genialną asystą popisuje się Jordi Sanchez, więc hiszpański duet zagrał po hiszpańsku. Nieprawdopodobne! Szaleje Łódź, szaleje serce Łodzi. jeden do jednego w trzydziestej piątej minucie. No muszę powiedzieć, że brak mi słów na to, z jaką precyzją, chirurgiczną wręcz, kopnął piłkę w okienko bramki Fran Alvarez. To była błyskawiczna kontra, popędził prawą stroną Terpiłowski. Zagrał do środka, odegrał Sanchez piętą i z około dwudziestu metrów Fran Alvarez genialnym trafieniem pokonuje Kevina Komara. Dominik Kun, lewa strona, Bartłomiej Pawłowski. Ładne wejście w drybling i to będzie dobra szansa. Pawłowski wystawił Alvarez, nie przewraca się Stępiński, lewa noga, gol! A więc jest trafienie na dwa do jednego i Patryk Stępiński wyprowadza Widzew na prowadzenie. Szaleje stadion w Łodzi po raz drugi już tego wieczoru. Świetna to była akcja Bartłomieja Pawłowskiego lewą stroną.
I kolejny raz udział w niej miał poniekąd Fran Alvarez. Ale to Patryk Stępiński kieruje piłkę do bramki w pięćdziesiątej piątej minucie. Obiegał Kun Pawłowskiego, ten mu nie zagrał, wszedł między dwóch rywali i Pawłowski pewnym uderzeniem lewą nogą pokonał zasłoniętego Kevina Komara. Jest Szechu, piłka do Cyganiksa, Komar broni, gol, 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 gol. Zamyka Łotysz ten mecz, zamyka to spotkanie na korzyść Widzewa trzy jeden i ma swoje drugie trafienie w Ekstraklasie, a pierwsze w tym sezonie. Andrejs Cyganiks. Asystę zalicza Julian Szechu, więc akcja dwóch zmienników. Świetnie wyprowadzona kontra i odwdzięcza się za to, że dał mu w końcówce szansę trener Janusz Niedźwiedź, Andrejs Cyganiks. Widzew zrealizował plan na to spotkanie. Puszcza może czuć pewnego rodzaju niedosyt. Przecież prowadziła tu od dziewiątej minuty po spektakularnym golu Siemaszki. Ale te trzy ciosy zespół Janusza Niedźwiedzia wyprowadził jak wytrawny bokser. Pierwszym bardzo dobrym, precyzyjnym uderzeniem Alvareza zamroczył rywala. Drugim poobijał. A teraz Andrejs Cyganiks zgasił światło. Światełko w tunelu. To światełko nadziei Puszczy Niepołomice na to, że uda się osiągnąć dobry wynik w swoim debiucie w Ekstraklasie. I kolejna szansa, ostatnia już dla Puszczy! I to może być gol Jakuba, strzał Kidrić, bramka na trzy do dwóch, więc Puszcza przegra tutaj w Łodzi, ale tylko jednym golem. Pozwalał grać bardzo długo jeszcze, dwie i pół minuty po zakończeniu tego doliczonego czasu gry Piotr Lasyk. Piłka odbita od poprzeczki po wrzutce jednego z zawodników z prawej strony zgrał jeszcze Roman Jakuba i głową do siatki trafił Rok Kidrić. I oczywiście ten gol tak tylko na osłodę, na podreperowanie bilansu bramkowego i na potwierdzenie, że Puszcza pozostawiła po sobie niezłe wrażenie dzisiaj w sercu Łodzi. A za ten wieczór bardzo serdecznie dziękuję Państwu Dominik Stachowiak, kłaniam się nisko, zapraszam do kolejnych audycji, kolejnych transmisji na antenie Radia GOL. Życzę dobrej nocy i udanego przyszłego tygodnia.